O, coś wybuchło, ty. Procesor? Nie. <laughs> Ale był strzał taki jakby ten.
Mhm. Ale mam ciężką głowę. Ja mnie już boli od trzymania głowy.
<laughs> Połóż głowę.
A weź, że się połóż wreszcie.
A tu gościu leżał. Czemu go nikt nie widział?
Ale to nie chodzi o to. Brzuszek boli.
O, skubaniec, ale leżał tu w tym. Patrz, on ze spadochronu zleciał, ty. Dobra, czy to już?
O, nowa mapa.
A może bym sobie tak broń zmodyfikował?
Nie teraz, nie ma na to czasu.
No jak nie teraz?
Teraz strzelasz się.
Patrz, tu modyfikuj. Tu jest modyfikacja. Ziewek.
<laughs> O panie! No zwariowałeś! Dantowski!
U, straż pożarna.
Głupio żeś!
Gdzie straż?
Kurde.
Nie była straż.
Zwariowałeś. Jesteś nienormalny. <laughs> Dziękuję! Ale ja tylko żartowałam. A może nie żartowałam? Pewnie jestem chora. Jakby mnie wzięli gdzieś do psychiatry, to może by co wyszło. Ale bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No właśnie, kurde!
Oho. Plecy macie.
30 zł wysłane, to chociaż to... O Jezu, sobie chociaż tą paczkę daruj.
Nie no, komputer mi USB znowu odłącza jakieś.
Czemu ja cały czas chcę do swoich strzelać? Boże, jestem już ślepa, ja nie widzę.
O, to swoich komputerach.
W sumie stoją, się nie ruszają. Już na oczy nie widzę.
Mhm. Czy wy żeście biegli tutaj, a tu biegł wróg też?
No.
Dzięki.
Kebab peszko. O kurde. Się zebrać nie można do tego kebaba. Jebab. A co ja jutro będę robiła? A, wiem co będę robiła. A.
Stoi się patrzy na mnie.
Belarus.
To się patrzy.
A, jakiś.
Zmówiłeś się z moją szefową, żebym przyszła i ona nie musiała iść. Ile mam czasu jutro na stream? Nie, wieczorem będę się odpalała jak coś.
Jutro do 20, ziewek.
Boże, chciałam ci dziękować za tego ziemka, nie wiem dlaczego. Już powiedziałam.
Nie ma za co.
<laughs> Ej, właśnie, budzik! Boże, Danto! Jak dobrze, że jesteś. Zależy, do której się odpalę, no nie wiem.
Kurwa.
Co. No szkur. No góry, w budyneczku sobie siedzi. Frajerzynka.
No wszystko kurwa na pizdę dostajemy.
Ej, serio, znowu przegrywamy?
Jesteśmy pizdami.
Nie, no wychodzę.
<laughs> To już mówiłeś tak dwa mecze wcześniej, że wychodzisz.
No i wezmę i wyjdę w końcu.
A weź, że się połóż wreszcie.
A tu gościu leżał. Czemu go nikt nie widział?
No, tam trójka wyszła na tego typa. No i tak go właśnie ustrzelili.
A tu wyjdzie typ zaraz.
Kurde, to.
Jezus, a mi się nie chce takiego syfu teraz jeść. W sensie jadłam ostatnio i... Pomyślę nad tym, okej?
Ale to nie chodzi o to, czy ja żem chuda, czy gruba. Tylko że wiesz, problemy na przykład z cerą, jak się jest,
No tak było, potwierdzam.
człowiek się gorzej czuje, brzuszek boli.
O, skubaniec, ale leżał tu w tym.
Ja nawet nie mogę wyjść nigdzie. O, ej, a co wy na to? Bo kot ma do mnie przyjechać. A jakby tak pójść razem z kotem na tego kebaba, jeszcze z mamą Catti i zrobić z tego streamkę? Tylko że to by było w przyszły weekend.
Dobrze, że w przyszły weekend, nie w przyszłym roku.
Mhm.
No, przyszły rok też jest.
To co, lepiej ja sama czy z nimi? Ej, właśnie, bo mam tylko jeden kibel w domu, więc jak się zbierzemy we trójkę tam kolejkę, to oj, może być ciężko.
Słyszałem go.
Na plecy. Dwóch.
Mhm. Mamy problemy. On wszystko wystrzelał w ten. Nie tu.
To oddział przyszedł. Snajper, to na wprost masz. Na blisko, przed ci.
Kurwa, nie widzę. Ze snajperem.
Nie bierz snajpera.
Przepraszam bardzo, jak on tu wszedł? No jak tu jest wysoko.
No to się fajnie zrespiłem. I?
Patrz, on ze spadochronu zleciał, ty. Z góry.
No szmaciarz wyżej nad wami! Kamil, nad tobą jest gościu. Centralnie nad tobą, na tym balkoniku. W środku.
Mhm.
Teraz.
Słyszę go chyba. Albo i nie.
Nie da się tam schodami wejść na wyżej?
Właśnie nie wiem, oni tu ze spadochronu gdzieś skakali. Typ leciał na spadochronie i wleciał w okno i padł.
Aha.
Mhm. Aha, dobra, skąd oni widzą?
Zawsze.
No nie mów, że nie padnie. Ej, no tyle już go obiłem i nie padnie, no wychodzę, nie.
Uwaga tutaj, bo w tych oknach kampią. Trzeba się tam wjebać do tego budynku.
Z tym się nie da.
No, tak.
Wiem, że kampią, wszędzie kampią.
A? Nie, nie chcę, dzięki. Chciałabym już iść spać.
Our forces have neutralized Delta.
Bo mi się chciało być jeszcze.
Hostile forces have maintained control of the fight. Kury.
Alarm włączyli, no. Masakra. O, czat mi się popsuł. O, już działa.
Znowu?
Dawaj.
Literki się popsuły.
Dzięki.
Jestem teraz tym medykiem strzelam się ocalały, kurwa! Nie mogę.
Czy to ona?
Ja już nie strzelam do ludzi. Ja ratuję ludzi.
Puszko z prosiaczek? To nieźle.
Kurwa, reload akurat.
O.
Tam jest, tam jest, tam jest, w tych drzwiach.
Tak?
Nie, jak to się oznacza? A, tym, dobra.
Dobra.
Ona.
Kupiłem.
Ale muzyka tu gra. Już w galerii handlowej. Patrz, E nam przejmują.
No i wiedziałam, że to skampiony jest. Kurwa, wiedziałam.
Stój!
Gdzie?
Biegnę!
Kamil, uważaj, po twojej lewej teraz będzie. Wszedł na górę trochę, nad śmietnikiem, a ktoś już go zajebał, dobra.
Nie ma, nie ma.
Dobra.
<laughs> O.
Widziałem jego nick, jak biegł.
No czemu? Ja byłem za tobą.
A.
Biegnę. Kurwa, daleko, ale biegnę.
Kurwa, co strzelasz, gość?
Za skrzynkami się, wiesz?
Zabiłem go.
Dobra.
Kto do mnie strzela? O kurwa. Na schodach.
Dobra, daleko jeszcze do końca.
O.
Ha.
Kurwa, plecy.
Matko, coś mi się na łeb mi się coś.
To ja.
Sufit się sypie.
No. Matko Bosko!
No i spaliłem się jak ten.
Ojoj!
No oj, oj, tam ich jest.
Ojojoj! Ojojoj, ojoj. <laughs>
Masz apteczkę.
Zjadam.
Biegnę. Nie. Nie wiem. A, nie wiem. Leżysz po prostu, dobra, tam biegnę. Zdążę, zdążę. Biegnę w drugą stronę. Kurde, już padł.
Łatwo, już przegraliśmy.
Bo oni mnie nie widzą? Co jest grane?
Oni sami siebie nie widzą.
Oni się tym medykiem.
Wieżę mam jeszcze nie
Biegnij.
Wiem.
Latarem.
Nie no, dwóch kampi w jednym miejscu.
I próbujesz to zrobić.
Próbowałem już tak.
Medyka.
Z prawej ręki jest
Kurde! No i misklik. Tego nie było, nikt nic nie widział.
No, tragedia z tym odradzaniem pod ogniem od razu.
Tak.
Boję się tu być.
No, zostałem teraz.
Nie bądź w walce. Jestem w tobą.
Czy ta muzyka oznacza koniec męczarni?
Proszę.
8. Jeszcze zginę. Jeszcze mi się uda? Nie.